Zwycięstwo Igi Świątek w Seulu, triumf reprezentacji reszty świata w Pucharze Lavera, no i wymiana, którą po prostu musicie zobaczyć. Let's go! W dwa tysiące trzynastym roku ten uroczy wazon podniosła w Seulu Agnieszka Radwańska, pokonując w finale Anastazję Pawliuczenkową w trzech setach. dwanaście lat później na tych samych kortach wygrała Iga Świątek, też w trzech setach i też z Rosjanką Jekateriną Aleksandrową. Dla Igi to dwudziesty piąty wygrany turniej w karierze. Włoszki obroniły tytuł w Pucharze Billie Jean King. W finale pokonały Amerykanki dwa do zera. Na papierze nie były faworytkami, ale dziewięćdziesiąta pierwsza w rankingu Elisabetta Cocciaretto pokonała siedemnastą na światowej liście Emę Navarro, a w pojedynku dwóch zawodniczek z czołowej dziesiątki Jasmine Paolini była zdecydowanie lepsza od Jessiki Peguli. Faworytem w Pucharze Lavera nie była reprezentacja reszty świata, ale niespodziewanie pokonała Europę. Decydowały mecze Taylora Fritza, który pokonał Carlosa Alcaraza, a w ostatnim dniu był lepszy od Saszy Zwieriewa. Sasza zresztą przez cały weekend walczył z kontuzją pleców, ale dał z siebie wszystko, no i po słabym początku naprawdę niewiele mu zabrakło, żeby doprowadzić do trzeciego seta. Ciekawa jestem, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie w wykonaniu Fritza i Alexa de Minora, bo korzystając z rad Andre Agassiego wznosili się na wyżyny umiejętności. Kwalifikant Alejandro Tabilo wygrał w Chengdu. W finale obronił dwie piłki mistrzowskie i pokonał Lorenzo Musettiego. Dla Włocha to piąty przegrany finał z rzędu. W Hangzhou najlepszy był Aleksander Bublik. W dwóch tiebreakach pokonał Francuza Valentina Royera. Na koniec łapcie wymianę tygodnia.